Ja mogę się wypowiadać, e, jeśli chodzi o rynek streamingu, rynek sprzedaży online. E, Jest bardzo dobra. E, W porównaniu do dwa tysiące szesnastego roku ona się bardzo rozwinęła. E, Wszyscy topowi artyści, wszystkie topowe albumy, pre-, większość topowych, e, utworów to są utwory polskie. Em, Generalnie, e, sprzedaż cyfrowa w miarę suchą stopą przeszła przez, e, przez pandemię. Tam nie było żadnych spadków, ewentualnie czasowe zahamowanie wzrostów. E, Przez najbliższe wiele, wiele lat, e, przynajmniej do dwa tysiące trzydziestego roku prognozowany jest wzrost. Także ten wzrost będzie też bazował w większości na lokalnym repertuarze. Także przyszłość polskiej muzyki w Polsce widzę bardzo dobrze. E, A biorąc pod uwagę fakt, że streaming to jest, e, większość rynku tego nagraniowego, fonograficznego i, i jakby, mm, udział streamingu będzie się zwiększał i to będzie miało przełożenie na cały rynek, to wnioskuję po tym z mniejszego na większe, że, e, że, że, mm, sytuacja na rynku w Polsce będzie, e, będzie lepsza, jeszcze lepsza i to są bardzo, bardzo różowe barwy.